Słuchajcie, dam sobie rękę uciąć, że są wśród widzów tacy, którzy woleliby ten rower oglądać z tak daleka, albo nawet jeszcze z dalsza. Jednak my, proszę Państwa, nie będziemy się wygłupiać, ponieważ mam wrażenie, że ten rower zdążył już odnieść tyle sukcesów i dzięki Tadejowi był tak często widoczny na ekranach waszych telewizorów, że już wszystkim zdążył się opatrzyć i też patrząc po tym, co pokazało się na rynku po premierze tego roweru, to Colnago Y1Rs, to po angielsku to brzmi trochę lepiej, po polsku to brzmi naprawdę umiarkowanie, to ten rower zdążył już stać się wręcz zwyczajny. Aczkolwiek jeżeli chodzi o swoje osiągi i ilość zwycięstw, które ma na swoim koncie, no to zwyczajny absolutnie nie jest. I ja dzisiaj, korzystając z wyjątkowej okazji, że udało mi się ten rower na żywo dorwać w Morajrze w 5311, gdzie można go sobie kupić za jedyne 14 tysięcy euro, pokażę wam dzisiaj ten rower. To jest taka idealna odpowiedź do materiału, który zobaczyliście w grudniu na Bikeshow, czyli skoro był na Bikeshow nowy Factor One, no to trzeba pokazać jego rywala, jego dużo, dużo bardziej utytułowanego rywala, a śmiem twierdzić, że utytułowanego o wiele bardziej niż Factor w ogóle kiedykolwiek ma szansę być. Colnago Y1Rs dzisiaj na Bikeshow. Co tu dużo mówić, proszę Państwa. Colnago, marka, która wielu osobom kojarzy się przede wszystkim z pięknymi, klasycznymi rowerami szosowymi. No dalej myślę, że jest tak, że jak ktoś myśli o kupnie roweru, który łączy takie cechy klasycznych szos jednak z nowoczesnością i z niską wagą, z osiągami, no to jednak rowery Colnago są gdzieś na topie tych konstrukcji. W ogóle jeżeli chodzi o włoskie rowery, to jednak Pinarello, które jest mimo wszystko w pewien sposób futurystyczne. No dzisiaj to już się opatrzyło, ale jednak Pinarello kiedyś przez te swoje kształty było trochę futurystyczne. To jednak właśnie Colnago było tą marką, która miała długo te rowery przede wszystkim takie bardzo klasyczne. No ale czas leci, trzeba też powalczyć, trzeba się pokazać. Skoro w World Tourze, skoro w kolarskim świecie jednak często jest tak, a czy dzisiaj to w zasadzie jest standardem, że te największe sukcesy odnosi się jednak na rowerach, które często mają dużo tych cech aerodynamicznych, a Colnago jest marką, która współpracuje z Emiratami i Colnago jest marką, na której jeździ Tadej, no to trzeba było Tadejowi dać narzędzie do walki, które w czasach tych marginal gains, w czasach, gdzie czasami liczą się naprawdę ułamki sekundy, no to będzie to rower, który będzie tych ułamków sekund dostarczał. No i tak powstał ten rower. Powstał w ciekawy sposób. Ciekawe było jego projektowanie.
To jest rower, który w momencie swojej premiery uchodził za najszybszy. W ogóle to hasło najszybszy rower na świecie to jest bardzo ciekawe i ogólnie wszyscy wiemy, że to jest często mocno naciągane. Są testy, które są bardziej obiektywne, są testy, które są mniej obiektywne. Są producenci, którzy są bardziej wstrzemięźliwi, są tacy jak Factor, którzy lecą po bandzie, jeżeli chodzi o fantazję, bo wiele osób zaczyna coraz bardziej przyczepiać się do tych wyników, które podawał Factor przy okazji premiery One'a, że tamte podawanie wyników typu 20% szybsze od czegoś innego to jest takie bardzo, bardzo w cudzysłowiu i to już jest bardzo skupienie się na pewnych parametrach w bardzo specyficznych warunkach, które w realnych okolicznościach przekładają się na dużo, dużo, dużo mniej niż 20% jakiegoś tam progresu, jeśli w ogóle. Co jest ciekawe w projektowaniu tego roweru? W dzisiejszych czasach najczęściej rowery projektuje się w ten sposób, że powstają one w różnych programach graficznych, tam są, że tak powiem, poddawane pierwszym wirtualnym testom, czyli jeżeli chodzi o aerodynamikę, jeżeli chodzi o cenę sztywności, jeżeli chodzi o różne parametry jezdne, no to oczywiście dla trochę cięcia kosztów dokonuje się tych pomiarów na modelu wirtualnym. Dopiero później buduje się modele rowerów takie rzeczywiste, które trafiają na przykład do pomiarów w tunelu aerodynamicznym i tam dochodzi do weryfikacji tych osiągów i założeń. W przypadku Colnago było trochę inaczej. Co ciekawe, Colnago przy projektowaniu tego roweru zastosowało metodę, która znana była chociażby z Festki. Kiedyś Festka użyła tej metody, ale w zupełnie innym celu, ponieważ Colnago stwierdziło, że bardzo często jest tak, że pewne założenia aerodynamiczne, które wychodzą z programów graficznych, po przełożeniu tego do tunelu aerodynamicznego na realnym modelu roweru, już z konkretnymi komponentami, a już zwłaszcza z przyłożeniem kolarza, no to są duże rozjazdy między tymi wynikami. Więc tutaj budowano rower niejako bardziej w oparciu o istniejący prototyp, który był oczujnikowany. Dlaczego Festka też tak robiła? Ponieważ Festka też kiedyś zbudowała taki rower, który był cały naszpikowany czujnikami, natomiast tam chodziło bardziej o optymalizację kształtów pod kątem sztywności, efektywności przenoszenia mocy, nie tyle jeżeli chodzi o aerodynamikę. Ten rower oczywiście, te parametry też były ważne, ale tutaj też chodziło o optymalizację aerodynamiczną roweru właśnie w oparciu o rzeczywisty model. Więc to było trochę tak, że był model taki rzeczywisty, który mierzono, weryfikowano to w programach, prawda, do projektowania, potem znowu to przekładano na model. To wszystko działo się w takim kręgu tunel aerodynamiczny, komputer, ale w tym wszystkim gdzieś zawsze były istniejące realne prototypy, przez co ten rower, zdaniem Colnago, już jako gotowy produkt, gotowe narzędzie do wygrywania, które trafiło w ręce Tadeja i spółki, miał być taki, jak były założone parametry podczas jego projektowania. Trzeba sobie powiedzieć jasno, że bardzo dużo zwycięstw ten rower odniósł. Oczywiście są tacy, którzy powiedzą, że pewnie jakby Tadejowi dać taczki, to też pewnie miałby świetne wyniki. Pewnie tak jest, bo kolarze tej klasy są w stanie wygrywać na wielu rowerach. Natomiast nie da się ukryć, że zawodnik tej klasy, który Ma do wyboru różne rowery w Colnago, a wiecie dobrze, że Colnago ma też troszkę bardziej klasyczne rowery w ofercie, to jednak w 2025 roku właśnie ten aerorower był podstawowym narzędziem Tadeja do wygrywania wszystkich wielkich wyścigów, czyli generalnie jak sobie popatrzycie na etapy i na wyścigi, na których Tadej jeździł na tym rowerze, no to jednak jest tak, że bardzo często może ktoś by powiedział, że pewne elementy jakiegoś etapu, pewna charakterystyka wyścigu skłaniałaby być może bardziej wiele osób do sięgnięcia po rower bardziej klasyczny, taki bardziej górski, a jednak Tadej bardzo dużo nawet takich trochę górskich etapów wygrywał właśnie na tym rowerze, który teoretycznie jest rowerem aero. Co tu się dzieje ciekawego? Tak naprawdę najciekawszym elementem tego roweru jest to, co jest najłatwiej widoczne, czyli brak takiej klasycznej rury podsiodłowej. To są rozwiązania, które mają oczywiście sprawić, że rower będzie bardziej zoptymalizowany aerodynamicznie. Są pewne wyniki badań, które pokazują, że ta taka klasyczna rura niewiele daje, a trochę przeszkadza, jeżeli chodzi o aerodynamikę, że da się zaprojektować rower bardzo sztywny, bardzo efektywny aerodynamicznie, który nie będzie miał takiej klasycznej rury podsiodłowej. To nie jest najlżejszy rower. To jest oczywiście coś, co jest klasyczne dla dzisiejszych współczesnych rowerów aero. Ten rower jest sporo cięższy niż taki, nazwijmy to, górski odpowiednik od Colnago. Natomiast oczywiście co innego taki rower, który możecie kupić, co innego rower Tadeja. W ogóle rowery Tadeja są budowane na podstawie niepomalowanych ram, więc są odczuwalnie lżejsze, bo są inaczej malowane niż rowery takie, które można sobie kupić w sklepie, bo te lakiery i generalnie malowanie takie rowerów do kupienia zwykle jest sporo, sporo cięższe. Natomiast no nie jest to najlżejsza rama, to jest charakterystyczne dla rowerów tego typu, rowerów aero, w których zwłaszcza widelec jest tak jakby częścią też główki. To jest rozwiązanie bardzo podobne do tego, które widzieliście w Factorze One. Oczywiście tutaj to jest mniej radykalne, bo ten widelec nie jest bardzo szeroki i to jest też główna różnica, moim zdaniem, między tym rowerem a Factorem One. Bo pewne założenia, jeżeli chodzi o geometrię, są bardzo podobne, czyli ten rower też troszeczkę powstał w kontekście preferencji Tadeja, jeżeli chodzi o geometrię rowerów, ponieważ jest to rower, który dość mocno przeciąga nam pozycję do przodu. To jest akurat charakterystyczne dla dzisiaj topowych, wyścigowych rowerów aero, że jednak ta pozycja zmierza bardziej do przodu, czyli tutaj, gdyby tutaj była klasyczna rura podsiodłowa, to ona jednak miałaby taki kąt bardziej wyprostowany i pchałaby nam użytkownika kolarza do przodu. No nie ma jej, więc tego tak bardzo nie widać. Natomiast jest to rower, który jednak dość mocno pcha nam kolarza do przodu. Generalnie zoptymalizowany pod trochę krótsze korby i takie współczesne wymagania. Oczywiście nie byłby rowerem legalnym według starych założeń UCI, według starych tych parametrów, jeżeli chodzi o budowę ramy. Tutaj jest już zgodny z wymaganiami UCI w kontekście tych nowych, poluzowanych wymagań dotyczących geometrii, a przede wszystkim budowy trójkąta ramy. Geometria tego roweru, tylny trójkąt, mimo tej takiej lekko kosmicznej Strony związanej z brakiem klasycznej rury podsiodłowej, to jednak są elementy bardzo zgodne z dzisiejszymi trendami i jeżeli porównujemy ten rower do Factora One, a o to mi trochę w tym materiale chodzi, to tam pewne założenia są podobne, mimo tego, że wyglądają trochę inaczej. Natomiast tutaj największa różnica to przód tego roweru, no bo pewnie doskonale widzieliście po rowerze Factora, że tam postawiono na te wyniki badań i na te teorie, że bardzo szeroki widelec jest finalnie bardziej aerodynamiczny niż widelec wąski. W przypadku tego roweru główka jest bardzo aerodynamiczna, jest bardzo mocno wyciągnięta do przodu, przez to jest bardzo cienka w tym momencie takim zetknięcia się ze strumieniem powietrza, ale widelec nie jest szeroki i ten rower ma miejsce na maksymalnie 32 mm opony i to jest realnie 32 mm, czyli tutaj patrząc po prześwitach, przyglądając się temu rowerowi, wydaje mi się, że 32 to jest taka realna, maksymalna, sensowna szerokość. Widelec jest dość mocno spłaszczony, jest dość mocno aerodynamicznie wyciągnięty, zasłania nam zacisk hamulca, więc tutaj wszystko się akurat zgadza. No ale przez fakt, że nie jest taki szeroki, no to na przykład dużo bardziej tak jakby estetycznie udało się tutaj schować kabel od przedniego hamulca. Oczywiście tego typu widelec jest też dużo cięższy niż klasyczny widelec, który no nie musi stanowić części główki, no ale znowu w przypadku tego roweru niska waga nie była kluczowym parametrem. Jeżeli chodzi o kokpit, mamy 12 różnych konfiguracji do wyboru, w sensie szerokości kierownicy, długości mostka, aż 12 różnych opcji do wyboru, jeżeli chodzi o dopasowanie tego roweru do konkretnego użytkownika. Do 2,5 cm można ten kokpit jeszcze podnosić na podkładkach, więc tego typu możliwości, jeżeli chodzi o dopasowanie, też jak najbardziej tutaj są. No i szczerze powiedziawszy, może na początku ten kokpit wydawał się dość szokujący, natomiast porównując ten kokpit chociażby do tego z Factora czy z Cervelo, to moim zdaniem po czasie wydaje się bardzo, bardzo zwyczajny. On wygląda trochę bardziej kosmicznie, jak się na niego z góry popatrzy, bo jednak tutaj znowu mamy tak jakby troszeczkę wirtualną długość mostka, bo tak jakby pozycja jest bardziej ustalona przez wysięg tej kierownicy do przodu niż przez taką fizyczną długość mostka. To trochę się wszystko to inaczej liczy. Natomiast jak się na to popatrzy z góry, to jest to dużo mniej szokujące niż w Factorze, a już na pewno dużo mniej szokujące niż w przypadku Cervelo. To, co jest chyba najbardziej szalone w tym rowerze względem chociażby Factora, to ceny. W przypadku Factora mówiliśmy o bardzo drogich rowerach, o bardzo drogim framesecie, natomiast tutaj mówimy o kompletnym już odlocie. Ten rower, który tu konkretnie widzicie, czyli to jest rower zbudowany na Dura-Ace, na kołach Envy, jego koszt to niecałe 15 tysięcy euro. Oczywiście jak się poszuka w internecie, to przez fakt, że ten rower już jednak ma rok stażu na rynku, to da się gdzieś go dorwać troszeczkę taniej, da się troszeczkę przyoszczędzić. Niemniej jednak jest to dalej bardzo, bardzo drogi rower. Co więcej, w przypadku tego roweru, w przypadku konfiguracji dostępnej na rynku jest trochę ciekawych rzeczy, jak się popatrzy, no bo na przykład przez pewien czas, nie wiem czy tak jest dalej, ale w konfiguracjach fabrycznych brakowało chociażby pomiaru mocy, więc tutaj były różne, że tak powiem, kontrowersje związane z tym, jak drogi rower nie ma pewnych rzeczy, które mogłyby się pewnie przydać. Natomiast zawsze w przypadku tego roweru dostajemy chociażby koszyki na bidon, bo koszyki na bidon w przypadku tego roweru są niejako jego częścią, ale to też nie jest nic specjalnie szokującego, ponieważ chociażby już Factor też tak miał. W przypadku tych rowerów aero często jest tak, że koszyki są projektowane konkretnie pod daną ramę, po to, aby znowu zoptymalizować nam aerodynamicznie daną konstrukcję.
Co jest pewne? Pewne jest to, że ten rower odniósł bardzo dużo sukcesów. Jeżeli chodzi o te parametry, o tą szybkość, o bycie najszybszym rowerem na rynku, takie najbardziej realistyczne dane, które ja znalazłem, pokazują, że ten rower przy 50 km na godzinę jest o 1 wat szybszy od swojego największego rywala, czyli od Cervelo. Jak to w praktyce wygląda? No oczywiście to zależy od konkretnego zawodnika. Znalazłem też wyniki badań, w przypadku których widziałem, że podobno Cervelo wychodziło lepiej, więc tutaj ta walka jest naprawdę gdzieś o włos rywalizacja się odbywa o to, który rower jest faktycznie najszybszy. No, te wyniki głównie pochodzą jeszcze z czasów, kiedy nie było w stawce Factora One'a nowego, więc zobaczymy za jakiś czas, jak ktoś to realnie pobada w tunelu, porówna te rowery nie producenci ze swoim marketingiem, tylko jak ktoś po prostu konkretne już rowery w bardziej obiektywny sposób pomierzy. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Ja, jeżeli chodzi o mnie, jeżeli chodzi o moją perspektywę, to ten rower nie odrzuca mnie. Jak w przypadku Factora też miałem tak, że to nie jest rower, który jakoś mnie specjalnie obrzydza. Dalej jest tak, że Bianchi Oltre RC jest rowerem, który dla mnie jest po prostu nieakceptowalny estetycznie, po prostu mi się nie podoba. Tak już Factor, okej, był bardziej kontrowersyjny przez ten bardzo szeroki przedni widelec, więc przez to może mi się nie do końca podobał, ale też jakoś bardzo mnie nie odrzucał. Natomiast uważam, że Colnago jest ładnym rowerem. Wiem, że ktoś może mnie tutaj za to znienawidzić, ale ten rower uważam, że jest bardzo nowoczesny. Tadej pokazał, że też bardzo szybki i że można na nim wygrywać w różnych warunkach, ale też uważam, że ten rower jest po prostu bardzo nowoczesnym rowerem, ale zarazem rowerem niebrzydkim. Jak się popatrzy na pewne elementy, na to jak gięta jest ta kierownica, na pewne niuanse, w ogóle nie wiem, czy to widać na tym filmie, ale lakier tego roweru w tylnej części jest pełen takich małych jeszcze przetłoczeń, takich elementów bardziej trójwymiarowych, to ten rower dalej ma w sobie pewnego ducha Colnago. On jest bardzo aero, on jest bardzo nowoczesny, on jest bardzo futurystyczny, ale to nie jest taki futuryzm spod znaku, wiecie, ciosanych po prostu krawędzi, takiej masywności czy wulgarności. On jest nowoczesny, ale ja w tym widzę trochę Colnago. Nie, może prawdziwi fanatycy Colnago tutaj uważają, że to jest absolutne bezeceństwo, jednak moim zdaniem jest w tym wszystkim jeszcze duch Colnago, moi drodzy, więc bardzo się cieszę, że udało się ten rower nagrać. Tutaj podziękowania dla 5311, nie wiem, czy akurat to sobie odsłuchają, natomiast bardzo fajnie, że udało się ten rower dorwać, ponieważ w Polsce miałem z tym pewien problem, a chciałem go pokazać. No niestety nie udało się na nim pojeździć, nie udało się go przetestować. W ogóle jeżeli chodzi o Colnago, to z dostępnością testówek jest w moim przypadku ciężko. Zobaczymy, może kiedyś się w końcu jakiś Colnago uda realnie przetestować. No ale właśnie, skoro był Factor na Bikeshow, był Factor One i też mogłem wam go pokazać w takiej statycznej formy, no to cieszę się, że jego taki największy obecny rywal też na Bikeshow wylądował. Napiszcie, co sądzicie, czy ten rower wam się podoba, czy wam też już troszeczkę spowszedniał dzięki Tadejowi, czy w ogóle dzięki temu, jak zmieniły się dzisiaj rowery, czy jednak dla was jest zbyt futurystyczny i uważacie, że po prostu jak Colnago to powinno być wręcz na mówkach. To jak Colnago to C68, a nic innego w ogóle nie wchodzi w grę. Napiszcie w komentarzach, póki co wam dziękuję. Cześć!